Dzień dobry, witajcie, Grzesiek, Trenuj dla zdrowia. Dziś, jak się zapewne domyślacie, zaprezentujemy Wam trening domowy. Tak, wiem, że jesteśmy w plenerze, ale stwierdziłem, że trening domowy, tak naprawdę ten, który Wam zaprezentuję, będzie można wykonać w domu, będzie go też można wykonać w plenerze, a także na siłowni. Potrzebne nam będą dwa hantle, gumy oporowe oraz podpórki do pompek, a także będzie nam potrzebny drążek do podciągania. Dlaczego? Dlatego, że jeden z widzów napisał do nas, pozdrawiam serdecznie, że chciałby taki trening z wykorzystaniem właśnie hantli, drążka i czego jeszcze?
Gum.
I gum, ponieważ on to tylko ma i chciałby, żeby taki jakiś trening mu ułożyć. Ja stwierdziłem, że zaprezentuję Wam taki troszkę uniwersalny trening z właśnie użyciem tych przyrządów albo przyborów. Przyrządów czy przyborów?
Gadżetów.
Gadżetów. O właśnie. No dobrze, <clears throat> trening się składa, tak jak tutaj może będzie wyświetlone. Trening się składa z dnia A i dnia B. Trenujemy 3 razy w tygodniu, czyli A na przykład w poniedziałek, B w środę, A będziemy trenować w piątek, a następnie w następnym tygodniu będzie B, A i B. I tak będziemy wymiennie co tydzień mogli wykonywać ćwiczenia w ramach właśnie tego treningu. Nie wiem, czy ja się wypowiedziałem jakoś klarownie.
No, na zmianę A, B, A, B.
A, B, A, B, A, B, A, B. Dobrze. Ok, to teraz zaprezentuję ćwiczenia, jakie możecie wykonać, czy tutaj w plenerze, czy też w domu. Pierwsze ćwiczenie w treningu A to przysiad. Przysiad z hantlami. Hantle trzymamy w ten sposób, przed sobą. I teraz uwaga. Schodzimy w tempie na 3, na dole robimy sekundową pauzę i petarda do góry.
Ja tylko dopowiem, stopy są przyklejone do ziemi, kolana idą na boki, nigdy do środka, pamiętajcie.
Ok. Ćwiczenie pierwsze wykonane. No dobra, teraz zaprezentuję ćwiczenie numer 2 w planie A, czyli podciąganie. Tym razem będzie to podciąganie nachwytem. I tutaj trzeba sobie ułożyć, w zależności od tego, jakie możliwości macie. Jeżeli ktoś może się podciągnąć 8 razy i będzie czuł, że jeszcze zrobi ten 9, 10 raz, to niech sobie zrobi w serii 8 razy. A jeżeli ktoś tylko 4, niech robi 4. Każdy niech robi w zależności od swoich możliwości. Trzymamy troszkę szerzej niż barki, nie za szeroko, nie trzeba wcale trzymać tak.
Ja bym nawet tak chyba nie dał rady.
Za krótkie rączki.
Za krótkie rączki. Trzymamy w ten sposób. Kolejnym ćwiczeniem jest wyciskanie hantli nad głowę. Jeżeli chodzi o wyciskanie hantli nad głowę, to jest parę wariacji. Ja zazwyczaj stosuję wariację, że trzymam w ten sposób hantle i wykonuję bardzo podobnie, tak jak się wykonuje żołnierskie wyciskanie. Brzuch napięty, pośladki mocno spięte. Jeżeli komuś się ta wariacja nie podoba, bo stwierdził, że tylko w ten sposób się ćwiczy na barki, nie ma problemu. Można robić też w ten sposób. Następnym ćwiczeniem będzie wiosłowanie hantla jednorącz. Możemy się oprzeć albo w ten sposób o udo, albo na przykład tu. Jak macie w domu krzesło, to można oprzeć się na krześle. Tu można kombinować. Tak naprawdę chodzi, żeby w jakiś sposób uzyskać tą pozycję. I przyciągamy hantla do góry. To body saw plank. I uwaga, jeżeli ktoś ma siłę, robi body saw plank, czyli ruchomy plank. Ja tutaj prawdopodobnie nie zaprezentuję Wam tego. A jeżeli ktoś nie ma siły, to robi plank. Ok. <clears throat>
Czyżby to był koniec treningu A?
To jest koniec treningu A. Teraz szybciutko, w skrócie przechodzimy do treningu B, żeby Was nie zanudzać. Trening B. Przysiad bułgarski. Tu możemy położyć sobie nogę na jakimś taboreciku, na fotelu, na krześle, na czymkolwiek, co znajdziecie w domu. I to jest po prostu przysiad jednonóż.
Ok? Jeżeli chcecie się dociążyć, możecie użyć hantla.
Albo nawet dwóch.
Albo nawet dwóch.
Być może z dwoma będzie Wam łatwiej utrzymać równowagę.
Ok. Być może tak będzie. Natomiast uwaga, jeżeli chodzi o obciążenia, to na początek proponuję robić bez obciążenia, potem trzeba sobie dołożyć hantla, potem drugiego hantla. Jeżeli to są hantle skręcane, no to możecie sukcesywnie dokładać sobie ciężaru. A jeżeli dojedziecie do maksa i stwierdzicie, że już teraz to nie sprawia Wam trudności, dokładajcie sobie powtórzeń. A jeżeli będzie Wam jeszcze łatwiej, nie wiem, włóżcie plecak. Przynieście sobie z dworu kamienie. Dacie radę, poradzicie sobie. Kolejne ćwiczenie to są pompki. I do tych pompek ja stosuję takie coś, czyli takie podstawki. Można użyć podstawek, można użyć paraletek. W każdym sklepie sportowym za nieduże pieniądze coś takiego można sobie kupić. Jeżeli ktoś nie chce, może robić pompki bez tego. Ja zazwyczaj robię właśnie z czymś takim.
Dzięki tym podpórkom ćwiczenie jest troszkę trudniejsze, bo można zejść niżej.
Pompki są tak, dokładnie. Mądrze prawisz, Monia. I teraz tak, nie robimy tego w ten sposób,
Wiem, bo robię. Poczekaj, pokażę z boku. Czyli nie wyginamy się w lędźwiach.
tylko i w ten sposób, tak jak mamy w planie, wykonujemy takich pompek. W planie jest akurat 8.
50.
50 można, ale prawda jest taka, że jak będziecie wykonywać 50 pompek, to już jest bardziej bieganie niż trening siłowy. Jeżeli macie siłę na to, żeby robić 50 pompek, to niestety, ale trzeba jakieś obciążenie. Jeżeli jesteście w domu, ja w czasie pandemii robiłem takie pompki z plecakiem albo z Monią na przykład.
I ze mną.
Nie było łatwo.
No, to były najcięższe pompki ever. <laughs> Mamy jeszcze nagranie, może uda się wkleić do tego filmu.
Ok. Kolejnym ćwiczeniem w skrócie to podciąganie znowu na drążku, tym razem podchwytem.
Podchwytem będzie Wam pewnie łatwiej, bo tutaj bardzo mocno też pomaga biceps. Wiem, co mówię, <laughs> to jest moje ulubione podciąganie. Ale warto jest zmieniać chwyt, nie eksploatować nadmiernie jednego rodzaju chwytu. Dlatego raz w planie jest nachwyt, a raz podchwyt. Dobrze mówię?
Tak, tak. W ogóle bardzo często na siłowniach ludzie robią szeroko podciąganie nachwytem, ponieważ wychodzą z założenia, że jak robią szeroko, to dzięki temu będą mieli szersze plecy, najszerszy grzbietu będzie szeroki.
Szersze plecy,
Ale tak naprawdę ten ruch angażuje mniej najszerszy grzbietu, ponieważ jest krótszy. Natomiast kiedy robimy tak albo tak, to ten ruch jest dużo dłuższy i tak naprawdę najszerszy grzbietu musi wykonać po prostu większą pracę.
czyli młotkowy.
Jako że były bułgarskie przysiady, to teraz będzie rumuński martwy ciąg.
Jest jakieś ćwiczenie, które ma polskie w nazwie?
Z hantlami. Nie wiem. Możemy coś wymyślić kiedyś w przyszłości. Jesteśmy wyprostowani i najzwyczajniej w świecie się pochylamy. Tu ważny jest ruch hip hinge, czyli żeby nie pochylać się w ten sposób. Bo wtedy mamy problem, lecimy i zaczynamy zaokrąglać plecy. Ale bardziej chodzi o to, żeby wysuwać się do tyłu. Czyli inicjować ruch tak jakby ten tak zwany ruch zawiasowy w ten sposób, tyłem.
Czyli pośladek idzie mocno do tyłu, plecy są cały czas proste.
Nogi w tym ćwiczeniu są prawie wyprostowane, lecz leciutko się uginają. I dobrze jest, żeby poczuć dwójki, czyli tył ud i pośladki, jak się naciągają. No właśnie, nie było za dużo ćwiczeń z gumą oporową, ale nie przejmujcie się, będzie jeszcze jeden film o treningu, praktycznie tylko i wyłącznie z gumą, ok? A teraz ćwiczenie, które się nazywa wood chop, inaczej rąbanie drewna. Jest to świetne ćwiczenie na mięśnie brzucha. Stajemy w ten sposób, łapiemy oburącz, gumę i wolniutko wracamy do pozycji wyjściowej.
I tak na dwie strony oczywiście.
I potem na drugą stronę dokładnie. Nie będę już prezentował drugiej strony, bo i tak film wyjdzie dość długi. Dziękuję bardzo. To był trening, który możecie wykorzystać w domu, ale jak widać można też w plenerze, bo pogoda jest bardzo ładna. Jak ktoś bardzo chce zrobić na siłowni, może też na siłowni. Właściwie, jeżeli mamy hantle, jeżeli mamy gumy, jeżeli mamy drążek do podciągania, ten trening możecie zrobić w każdym, ale to w każdym miejscu. I to tyle. Dziękujemy Wam bardzo. Z drugiej strony Monia, z tej strony ja, Grzesiek.
Siema.
Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. A gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania w związku co do tego treningu, to napiszcie w komentarzu. Trzymajcie się.